Witam serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was, aby pokazać Wam, jak wykonać sałatkę z cukinii do słoików. Na jedną porcję takiej sałatki potrzebne jest 3 kg cukinii. Ja tu mam różną cukinię, i zieloną, i żółtą. Kilogram marchewki pokrojonej i ugotowanej na pół twardo. Do tego kilogram papryki, może być czerwona, może być żółta, może być zielona, jaką tam macie, i kilogram cebuli. Ja też mam różnokolorową i też taką możecie dać. Cukinię kroimy w takie większe kostki i solimy 3 łyżkami soli i odstawiamy na co najmniej 3 godziny, aby ona się zasoliła i puściła sok. Marchewkę mamy już ugotowaną, paprykę kroimy w drobną kostkę, a cebulę kroimy w takie piórka i też solimy i też zostawiamy, tak samo jak cukinię, na 3 godziny, aby nam puściła sok. Do cebuli dodajemy łyżkę soli. Po 3 godzinach nasza cukinia i cebula puszczą sok i trzeba ten sok odcedzić. I tak przygotowaną cukinię i cebulę łączymy ze sobą, dodajemy paprykę, dodajemy marchewkę i przyprawiamy. Zalewamy to 6 szklankami wody, 1 szklanką octu i 3/4 szklanki cukru. Dodajemy też przyprawy. Ja dodaję pieprz młotkowany z kolendrą, bardzo lubię ten pieprz, ale można dodać zwykłego pieprzu mielonego, można też dodać pieprz ziołowy, liść laurowy, ziele angielskie, to według uznania. Mieszamy to i będziemy to gotować. Jeżeli macie taki duży garnek, to od razu wszystko naraz, jeżeli nie, tak jak ja, podzielcie sobie to na części. Od zagotowania gotujemy jakieś 15 minut i takie na gorąco wkładamy do słoików i zakręcamy.
Ja tu mam już powkładane do słoików. Właściwie to już mam na drugi dzień, bo te słoiczki już mam, o, takie pokrywki już mi chwyciły. I tak to wygląda. I taką sałatkę już nie musimy pasteryzować, bo w momencie, kiedy włożyliśmy to wszystko na gorąco i zakręciliśmy, to wszystkie słoiczki powinny nam się ładnie zamknąć. Jeżeli się nie zamkną, no to albo pokrywkę mamy nie taką, no albo musimy pasteryzować. Sałatka taka jest bardzo dobra jako surówka do obiadu. Jest też dobra taka po prostu jako przystawka, tak zjeść sobie osobno. Z tych 3 kg cukinii wyszło mi tyle słoiczków. Różne są i litrowe, i półlitrowe, i mniejsze. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, że wypróbujecie ten przepis. Subskrybujcie, lajkujcie, a jeżeli chcecie mnie wesprzeć w tym, co robię, to postawcie mi taką wirtualną kawę, link w opisie.